W piątek w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika odbyło się spotkanie wiceminister edukacji Joanny Muchy z przedstawicielami puławskich placówek oświatowych. Wiceszefowa resortu edukacji przedstawiła planowane przez większość parlamentarną zmiany w tej dziedzinie.
Celem jest to, żeby przedyskutować z nauczycielami, z praktykami, z dyrektorami, czasami samorządowcami, bo przychodzą też samorządowcy na te spotkania, i z młodzieżą. Przedyskutować tak wstępnie te założenia naszej, naszej reformy, głębokiej reformy systemu edukacji, którą musimy przeprowadzić, dlatego że i dzieci, i nauczyciele, i rodzice wszyscy czują się przepracowani, przeciążeni i wszyscy potrzebują tej zmiany.
Jednym z głównych tematów spotkania był kierunek, w którym będzie zmierzała polska edukacja. Mucha podkreśliła konieczność adaptacji systemu edukacyjnego do zmieniających się realiów społeczno-gospodarczych oraz technologicznych.
Pierwsza część to jest to, co wprowadzamy do września tego roku, czyli i podwyżki nauczycieli, dla nauczycieli, i obcięcie programu szkolnego o dwadzieścia procent, i odciążenie uczniów z prac domowych. To jest taka operacja ratunkowa na wrzesień, na teraz, na już. Natomiast ta głębsza reforma będzie znacznie bardziej rozległa, znacznie bardziej głęboka. Ona będzie dotyczyła tego, żeby zamiast informacji uczyć dzieci umiejętności, uczyć ich kompetencji przyszłości, uczyć ich kreatywności, pracy w grupie, empatii, wszystkich tych tematów, które, o których się mówi właśnie jako kompetencjach przyszłości. Będzie polegała na tym, żeby z tego preakademickiego sposobu uprawiania dzisiaj edukacji, czyli takiego, że uczymy wszystkich wszystkiego, żeby przejść na taki system, który jest zdecydowanie bardziej zindywidualizowany, który szanuje talent, rozwija talent, zamiast wciąż dziecku mówić, czego nie umiesz, bo dzisiejszy system edukacyjny de facto wygląda w ten sposób, że jak ktoś nie umie matematyki, to przede wszystkim zapamięta to, że z matematyki był słaby. Ta reforma to też bardzo głębokie podejście do dobrostanu psychofizycznego uczniów i jakby przywrócenie tego, tego dobrostanu, ale też nauczenie różnego rodzaju nawyków na całe życie, które będą zapewniały i dobrostan psychofizyczny, i poczucie po prostu takiego dobrego, harmonijnego życia. Chcemy dzieci przygotowywać do życia, a nie do testów. Myślę, że to jest naprawdę głęboka zmiana.
Zaznaczyła podczas spotkania, że nowa koalicja rządząca przywiązuje dużą wagę do zmian w polskim systemie edukacji, mając na uwadze potrzeby współczesnego rynku pracy oraz rozwój społeczny kraju. Wiceminister Mucha mówiła o pierwszych stu dniach pracy nowego rządu oraz działań podejmowanych przez Ministerstwo Edukacji w tym czasie. Wspomniała także o niespodziankach, które co chwila pojawiają się w resorcie, odziedziczone po poprzednikach.
Nasze sto dni to przede wszystkim podwyżki dla nauczycieli, które już zostały wypłacone. Większość samorządów, zdecydowana większość samorządów wypłaciła już podwyżki, więc to, co było absolutnie najważniejsze i co było absolutnym priorytetem, udało się przeprowadzić. Natomiast W tej chwili pracujemy też nad kolejnymi etapami, czyli właśnie o, e, zmianą em, podstawy programowej, e, obcięciem prac domowych, ale też wyłapujemy te wszystkie trupy, które wylatują z różnych szaf, e, co też jest zajęciem bardzo e, czasochłonnym i energochłonnym i, i wymagającym naprawdę dużo pracy, e, więc jest co robić w naszym ministerstwie.